Dzień dobry, zapraszam na Chorzowski Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń. Spotkanie noworoczne środowisk twórczych. Niebiescy na zgrupowaniu. Chorzowski Przedsiębiorca Roku. Bal Sportowca. Piazzolla, jakiego nie znacie, to recital, jaki zaprezentowano środowisku twórczemu naszego miasta.
Tylko bluza mi została.
Szanowni Państwo, mamy okazję, jak co roku, spotkać się i z tymi, którzy korzystają z dóbr kultury w naszym mieście, ale i z tymi, które je tworzą. Może ta druga wartość jest jeszcze szczególniejsza, czyli jeszcze ważniejsza. Cieszę się, że, że Państwo tak licznie, jak zwykle, dopisujecie na tym naszym spotkaniu. Chciałbym Państwu życzyć krótko i, i, i treściwie, przede wszystkim, żeby wena Was nie opuszczała tym, którzy tworzą, malują, śpiewają, bawią się <clears throat> mniej lub bardziej poważnie w teatr, chcą być artystami z górnej półki, ale tymi, którzy bawią się sztuką również i wcale nie mają ambicji, żeby być wielkimi artystami, natomiast chcą się doskonale w, ludzi, wśród ludzi, którzy mają podobne zamiłowania, się realizować.
Pieśni życia wykonała laureatka Nagrody Prezydenta Miasta Chorzowa w dziedzinie kultury w kategorii osiągnięć twórczych Barbara Ducka.
Pomysł, który za mną chodzi od, od, od kilku dobrych siedmiu lat. Mniej więcej od dwóch lat się tak nosiłam z zamiarem realizacji. Już tutaj wspominałam właśnie w Chorzowskim Centrum Kultury, że chciałabym coś takiego zrobić. Doszło teraz właśnie to do skutku. Po prostu zmobilizowaliśmy się i ja się zmobilizowałam przede wszystkim. Wyszukałam utwory i jakby pociągnęłam za sznurki odpowiednie i zaczęło się dziać.
Bulwary zalał ptaków krzyk, miłość utopił wódki łyk.
W ramach przygotowań do rundy wiosennej niebiescy wybrali się na zgrupowanie do Rybnika Kamienia. Ruch przed świąteczną przerwą znalazł się na przedostatniej pozycji w tabeli Ekstraklasy.
Zawodnicy na pewno byli, wie pan, podłamani wynikami, to bez dwóch zdań. Też nam nie było łatwo, no bo trochę czasu upłynęło, zanim żeśmy zapunktowali, tak? Natomiast no, szkoda nam przede wszystkim tego ostatniego meczu z Wisłą, bo te punkty były też w zasięgu, powiedzmy, w naszym zasięgu i tu na pewno To były takie wahania, jeżeli chodzi o atmosferę, o zadowolenie.
Bazą treningową chorzowian jest Hotel Olimpia, ośrodek przygotowań sportowych w Rybniku Kamieniu, specjalizujący się w organizacji zgrupowań dla drużyn sportowych.
Byłem w wielu miejscach, jako zawodnik, jako trener. Oczywiście ta baza się zmienia, natomiast plus jest też taki, że my jadąc na tygodniowe zgrupowanie, to w ciągu tym razem trzydziestu pięciu minut jesteśmy na miejscu, więc nie tracimy zbędnego czasu na podróże, nie wypada nam żadna jednostka treningowa, więc jeżeli się jedzie na tydzień, no to już w poniedziałek rano możemy trenować. Gdybyśmy jechali gdzieś dalej w Polskę, no to wypada przynajmniej pół dnia i, i, i to bierzemy też pod uwagę. A jeżeli wszystko jest w zasięgu wzroku, że tak powiem, wszystko jest pod ręką, nic nam nie brakuje, no to nie widzę powodu, żeby szukać czegoś innego.
Wyjazd do Kamienia to dla niebieskich przede wszystkim czas intensywnych treningów. Na nadchodzące mecze w rundzie wiosennej zawodnicy patrzą z optymizmem.
Ja osobiście nie przystępuję z żadnymi obawami, bo e, trzeba się zmierzyć z tą sytuacją. Nie jest ona komfortowa, ale e, widzę po, po treningach, po zaangażowaniu, e, po ludziach, którzy tutaj są, że jesteśmy w stanie spokojnie e, wydobyć się z tego miejsca i, e, i na pewno będziemy szli w górę. No w dół nie ma zbytnio jak, bo, bo nie ma tam wiele pod nami.
Klienci już po raz trzynasty wybrali najlepszych chorzowskich przedsiębiorców. piętnastego stycznia laureaci konkursu Chorzowski Przedsiębiorca Roku odebrali statuetki podczas uroczystej gali, jaka odbyła się w Chorzowskim Centrum Kultury.
Idea już jest nie nowa, bo konkurs odbywa się po raz trzynasty. Cieszy się niesłabnącą popularnością, co nas niezmiernie cieszy.
Chorzowskie firmy mogą się promować, pokazywać podczas tej gali. Nowum takim w tym roku jest to, że na firmy można było głosować tylko przez internet. To pokazało siłę tego medium, jakim jest internet. Oddano ponad dwadzieścia pięć tysięcy głosów.
Ten konkurs pozwala klientom oceniać, kto najlepiej spełnia pokładane w nich nadzieje.
Nagrody przyznano w trzech kategoriach: handel, usługi i gastronomia.
Zwycięzcą w kategorii usług jest firma reklamowa Eblis, która realizuje wiele kampanii reklamowych, oferuje produkty reklamowe zarówno w formie drukowanej, jak i jakieś gadżety reklamowe. Laureatem w kategorii handel jest Magia Kwiatów, firma branżowa z branży ogrodniczej, od wielu lat na rynku, zarówno handel, jak i hodowla materiału roślinnego, projektowanie ogrodów.
Dla mnie jest to nagroda bardzo prestiżowa, ponieważ przez cały okres bycia na rynku, czyli przez cały okres tych stu dwudziestu lat, nikt z naszej rodziny nigdy nie został w ten sposób wyróżniony i doceniony.
Więc jest to dla nas tym bardziej miłe, że akurat nasza praca została doceniona.
Trzecią z firm, która uzyskała nasze wyróżnienie, to jest kompleks czy restauracja z kompleksu Sztygarka, restauracja Prezydent, uznana za najbardziej godną tego tytułu chorzowskiego przedsiębiorcy roku.
Na gali ogłoszono także zwycięzców konkursu dla uczniów chorzowskich szkół ponadgimnazjalnych i studentów. Tytuł chorzowskiego przedsiębiorcy jutra otrzymali Krzysztof Piela z Zespołu Szkół Gastronomiczno-Usługowych oraz Aleksander Moś ze Szkoły Zarządzania Uniwersytetu Śląskiego. Wręczono także srebrny laur umiejętności i kompetencji przyznawany przez Regionalną Izbę Gospodarczą w Katowicach. Otrzymało go Chorzowsko-Świętochłowickie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji. Podczas uroczystej gali w Miejskim Domu Kultury Batory już po raz osiemnasty nagrodzono najlepszych sportowców, działaczy oraz trenerów.
Jak co roku jest to taka okazja podczas tego gali sportu, balu sportu, wyróżnić najlepszych sportowców, dowartościować, nagrodzić. To taki dzień, który możemy im wszystkim podziękować za te, za te wyczyny, za te sukcesy i za ten wkład pracy.
W tym roku nagrody otrzymali biatlonistka Monika Hojnisz, olimpijka i medalistka Mistrzostw Polski. To już jej druga statuetka. Nagrodę odebrała mama zawodniczki.
Ona z każdej nagrody bardzo się cieszy i ona jest bardzo zadowolona za każdym razem.
Kolejne wyróżnienie trafiło do Mirosława Miozgi, zawodnika Klireksu Chorzów, z którym zdobył cztery Mistrzostwa Polski oraz Puchar Polski.
Przez ten cały okres, który tutaj jestem w Chorzowie, dawałem z siebie wszystko i na boisku, i poza nim, i w szatni, także, także to chyba jednak zostało docenione. To jest takie ogromne wyróżnienie, czego się nie spodziewałem na koniec mojej przygody praktycznie z piłką. Wiadomo, mam już swoje lata, no ale naprawdę motywacja i ogromne zaskoczenie.
Dwie nagrody powędrowały do ruchu Chorzów. Jedna dla klubu za brązowy medal Mistrzostw Polski, druga dla kapitana Marcina Malinowskiego. Statuetka trafiła również do Małgorzaty Myrcik, trenerki klubu sportowego Piątka Chorzów, która wychowała wielu medalistów i rekordzistów Mistrzostw Polski w pływaniu w kategorii junior. Jeden z najwybitniejszych specjalistów w grapplingu, zawodnik oraz trener Maciej Polok, także został uhonorowany.
Cały czas robię to, co kocham, czyli i trenuję, i, i uczę innych, ale dobrze, ktoś to docenia i fajnie, że, że zostałem wyróżniony.
Bogusława Śrutwa i Barbara Bańdo to zaś panie docenione za działalność w dzielnicowym ośrodku sportu i rekreacji Sokolnia, klubu, który z wielkim sukcesem rywalizuje na krajowym podwórku oraz startuje w międzynarodowych zawodach rangi mistrzowskiej. Nagroda specjalna trafiła do Ludwika Biegasika, prawdziwej legendy polskiego i chorzowskiego szczypiorniaka. Po ceremonii wręczenia nagród prezydent miasta wzniósł toast, następnie zaproszeni goście ruszyli do tańca.
Spójrzmy, co ciekawego w najbliższym czasie odbędzie się w naszym mieście. Chorzowskie Centrum Kultury zaprasza na spektakl Pół na pół w reżyserii Wojciecha Malajkata. Polecamy spotkanie autorskie z Wojciechem Kuczokiem w Sztygarce. dwudziestego siódmego stycznia w Miejskim Domu Kultury Batory odbędzie się wystawa malarska Jacka Szaleńca. Dziś to już wszystkie informacje. Obszerniejsze relacje znajdą Państwo na stronie com t v kropka p l oraz chorzów kropka t v. Na kolejny serwis zapraszam we wtorek za tydzień. Do zobaczenia!